Zamówiłem dwie dokładnie takie same ogromne zdrapki XXL. W końcu po tylu dniach
Dzień dobry!
Jak?
nieobecności miesiąca!
Chyba miesiąca!
Miesiącach!
2 godziny, czas start, poszło. Dobra, nara, elo!
Tylko ciekawe, czy to będą takie łatwe rzeczy, czy...
Guzik! Łatwo!
Od spodni.
Od spodni. Widzowie, jest problem. Nie wiem, czy słychać, ale ucieka nam powietrze.
Karol to super człowiek ogółem. Dzięki niemu cardio robię, widzowie. Spalę trochę kalorii. Możecie lajka zostawić. Cały. Cały. Drugi raz!
Pęk, 100% pęk.
W dzisiejszym odcinku razem z Natalią jedziemy do Gdyni, gdzie jesteśmy umówieni z Jaworem i Olą, żeby w końcu po długiej przerwie nagrać razem film. Ale na tę okazję przygotowaliśmy coś mega ciekawego, dlatego że jak widzicie zamówiłem dwie dokładnie takie same ogromne zdrapki XXL. Tak właściwie to są to ogromne plakaty, na których są ponaklejane takie małe, jak widzicie, okrągłe zdrapki i no na każdym plakacie jest ich dokładnie 100. I pod każdą zdrapką, czyli pod każdym numerem, kryje się jakaś rzecz, którą będziemy musieli sfotografować. Para, która w ciągu 2 godzin zrobi więcej zdjęć, no przedmiotów ukrytych pod tymi zdrapkami, po prostu wygrywa. Ważne jest to, że będziemy musieli lecieć po kolei, czyli jeśli nie zrobimy zdjęcia pierwszej rzeczy, to nie możemy zdrapać kolejnej. Ale żeby było trochę łatwiej, każda para będzie miała 3 życia i jeśli będzie powiedzmy coś, czego nie da się sfotografować albo coś, co zajęłoby zbyt dużo czasu, to będziemy mogli, no tak jak mówiłem, 3 razy taką zdrapkę albo taki numerek ominąć. I zanim jeszcze spotkamy się z Jaworami, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, klikając w ten oto czerwony przycisk na dole, bo przypominam, że do końca roku lecimy po 2 miliony subów, a żeby nam się udało, musimy wbijać 1250 subów około dziennie, więc jeśli jesteście nowi, a wiem, że trochę was tutaj jest i chcielibyście pomóc, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, a jeśli już subskrybujecie, to strzelcie pod tym filmem łapkę w górę i spróbujmy dobić tutaj, jak widzicie, uwaga, uwaga, 22 753 łapki w górę. I wpadajcie też na kanał Natalii, bo na kanale Natix nagrywamy dużo innych filmów, takich bardziej vlogowych, a żeby ten kanał zasubować, nie musicie wychodzić z tego filmu, wystarczy, że zjedziecie do opisu i tam w pierwszej linijce klikniecie w ten niebieski nick Natix, wtedy wyskoczy wam znowu okienko i tam klikniecie subskrybuj. No dobra, słuchajcie, w końcu po tylu dniach
Dzień dobry!
Jak?
nieobecności miesiąca
Chyba miesiąca!
Miesiącach!
jesteśmy razem, zasady już wytłumaczone, musimy dać wam zdrapkę i zaczynamy.
Tak, wszystko znamy. To lecimy z tematem.
Krótka piłeczka. Tutaj słuchajcie, mamy zdrapeczki, każdy ma swoją, są, nie wiem czy są identyczne, nie mam pojęcia co jest tam pod nimi. Się okaże, ale uwaga, 2 godziny, czas start, poszło. Dobra, nara, elo.
Dobra, Ola. Drap.
Nie, dobra, na aucie nie.
Nie na aucie, dokładnie.
To gdzie mam to postawić? Poczekaj.
My zaczynamy od końca, Jaworki zaczynają od początku, żeby się nie powtarzało w razie czego, więc my lecimy od numeru numer 100 i mamy...
Lecisz z tematem od razu, co musimy zrobić? Ja pierdzielę!
No nie mogę! Jest dzisiaj święto, przecież każdy śpi jeszcze o tej godzinie.
Twoje zdjęcie, tak?
Ze wszystkimi zadania?
Z wszystkimi zadaniami? Nie masz zrobione, dobra, dawaj Natalia, czekaj.
Pies!
Jest!
Pies!
Serio? Poczekaj, mamy jakąś zabawkę w aucie może. Kurde, nie, Paweł, jedziemy na Gdynię i ktoś będzie na 100% z psem, tak?
No mamy... Na Gdynię i randomowego psa, tak, dokładnie.
Dobra, uwaga, widzowie, robimy cyk. Mamy to, pierwsze zdjęcie zrobione. Dobra, słuchajcie, jaworki nam pojechały, my jeszcze zostajemy. I tutaj niestety odpiął się mikrofon, ale spoko, zaraz wszystko wróci do normy. Jak widzicie, mamy portret męski. Tutaj Natalia pokazywała, że ustawiła portret w telefonie. No a tutaj celuje i cyk, robi zdjęcie, więc mamy kolejny punkt.
Może jakieś zoologiczne. Na wystawie będzie pies.
Ej, ale poczekaj, to nie musi być prawdziwy pies.
No właśnie mówię, na wystawie może być zdjęcie psa i możemy zrobić zdjęcie zdjęcia.
Czyli... Ale wejdziemy do galerii, jest święto.
Nie, tu nie, ale są... Poczekaj, zoologiczne... Netto?
Jest pani z psem! Pani ma smycz? Pani ma smycz! Pani ma smycz, rób zdjęcie!
Jest, pies, pies, pies!
To jest kot! To jest kot! Kto chodzi z kotem na smyczy? Tam jest!
Dobra, mam!
Tam jest, nie widać, bo szeroki kąt. Jest pies.
Dobra, drapiemy numer 98. Guzik! Łatwo.
Od spodni.
Od spodni.
Karol tutaj sam sobie robi fotkę.
Wiem, że to dziwnie wygląda, ale uwaga, cyk! Mamy to!
Trzeci zaliczony!
Trzecie zaliczone.
Jak tak pójdzie, to S w 20 minut ich pokonamy, nie?
Na luzie, Natalia, porobimy ich. Dobra, numer 97 drapiemy, teraz będzie pewnie coś trudnego. To co lubię, Natalia, co lubimy?
Swoją kurtkę bardzo lubisz.
Nie, Apple Watcha lubię, o, zegarek.
Apple Watcha, okej.
Uwaga widzowie, cyk, zdjęcie tego co lubię zrobione. Dobra widzowie, numer 96, lecimy od końca, oni lecą od początku, ciekawe co oni mają, Natalia, ale my teraz mamy...
O nie!
Czekolada. Ja pierdzielę.
Czekolada. Szybko na stację benzynową, bo tylko one są otwarte i żabki chyba.
Bez kitu.
Tylko ciekawe, czy to będą takie łatwe rzeczy, czy to będą takie trudniejsze.
No póki co było łatwo, nie?
Niebieski. Niebo.
Zdrapka jest niebieska!
O, o, o.
Rób zdjęcie zdrapki! Jest? Poszło? Dobra, mamy to.
Trzecie. Kwiat. Kwiat, a może być choinka?
Nie no, kwiat w zimie? Bez jaj. Kwiaciarnia jakaś? Czekaj, nie ma tu kwiata żadnego? Szukamy kwiata, widzowie. Musi coś być.
Natalia, żabka otwarta jest czy nie?
Wygląda na to, że jest otwarta, no.
Otwarta, ale dobra, tu jest stacja, to chyba lepiej, łatwiej będzie, no.
To chyba łatwiej będzie wjechać, no. Chociaż ruch całkiem spory.
Ty, no jest trochę ludzi.
Kurde, no przecież jesteśmy w parku, nie ma kwiatów żadnych, nawet zwiędłych? Bez jaj.
Dobra, słuchajcie, idziemy na stację, kupujemy szybko, Natalia, jakąś czekoladę, byle jaką i robimy zdjęcie i lecimy dalej. Są, dobra, Natalia, bierz byle którą, dawaj, no.
Dobra, może tą, dawno nie jedliśmy takiej.
Jest?
Tu jest kosmetyczka, ona chyba ma w logo kwiata.
Dobra, słuchajcie, czekolada kupiona, więc uwaga, Natalia. Cyk, mamy to, let's go.
Zaliczone.
Widzisz? Jest tam kwiat.
Na tym czarnym.
Widzowie, jest problem. Nie wiem, czy słychać, ale ucieka nam powietrze. Przed chwilą było 2,6, rano było jeszcze ponad 3, mamy 2,5 bara i... No jest najlepiej, ja pierdzielę. A tak dobrze nam szło, Natalia.
No.
Nie no, widzowie, jest masakra, nie mamy aktualnie samochodu, zobaczymy, no, nie wiem co zrobić.
Jest, widzowie.
Tutaj zobaczcie, jaki ładny kwiat.
Zostawiamy, słuchajcie, brecie na stacji, bo no nic nie zrobimy.
Dobra, na razie drapiemy, może tutaj uda nam się...
Dobra, właśnie, okej. Ale dobra, nie ma co, Natalia, czas leci. Tego się nie spodziewałem, ale próbujemy dalej.
Nożyczki.
Nożyczki, ja pierdzielę.
Na stacji takie kosmetyczne małe będą.
Może będą, dobra, idziemy zobaczyć.
Dobra, idziemy.
Czy może nożyczki jakieś ten znajdziemy do kupienia albo tak na chwilkę pożyczyć tylko do samochodu? Dobra, widzowie, pożyczyliśmy nożyczki od pani ze stacji. Natalia, trzymaj, zrobimy zdjęcie, tylko uwaga, nożyczki i przebita opona, cyk, mamy to. Dobra, lecimy dalej, numerek 94 to błagam, coś łatwego. Roślinka. No to damy radę, idę zanieść nożyczki najpierw, co na stację?
Autoportret w odbiciu?
Czyli zdjęcie swoje w odbiciu w lustrze, ale szyba też mnie odbija w jakiś sposób, nie?
W lustrze. Ale to musi być w lustrze, nie może tu?
To zrobimy szybko. Na razie dobrze idzie.
Jest! Jest!
Ej, kałuża! Zobacz, widać mnie w kałuży.
Autoportret, czyli ty musisz sam sobie zrobić.
Chyba tak, to daj mi. Tylko kałuża czy tu? Tu mnie bardziej widać.
Tu widać bardziej.
Tu mnie bardziej widać, dobra, czekaj. No jest ewidentnie, zobaczcie.
Kawa. Jedziemy do Starbucksa.
Ty, ale ten Starbucks nie będzie zamknięty?
Ale możemy też wejść do jakiegoś sklepu, po prostu. Tu jest spożywczy.
<laughs> Dzień dobry, my zdjęcie kawy.
Dobra, widzowie, weszliśmy na jakieś osiedle i tutaj mamy roślinkę, nie Natalia? No ewidentnie roślinka.
No i kawy i tutaj taki krzewik, nie?
No właśnie, dobra, robimy zdjęcie. Uwaga, cyk! Dobra, kolejne zaliczone.
My se w ogóle poszliśmy. Zobaczcie, jak samochód postawiłem. Szybę zostawiłem otwartą.
Kanapka.
Kanapka. Natalia do żabki po kanapkę jakąś.
Dobra.
Na szczęście obok stacji jest żabka. Moglibyśmy wziąć sobie ze stacji, ale tam już trochę za często jesteśmy.
Tak, no.
3 razy już chodziliśmy, więc...
Są kubki. Jest kawa? Jest kawa? O, proszę bardzo. Kawa i jest napisane kawa, rób fotę. Masz telefon.
Może się napijemy kawy?
A jest otwarte?
No, normalnie.
Ile czasu minęło?
9:30. 15 minut.
15 minut dopiero, a już ile mamy?
Mamy już 5. Kiwi. Będzie w żabce kiwi?
Może by i napój kiwi będzie jakiś.
O, to idziemy.
No. Zamknięte?
No na to wygląda.
A od 10 jest napisane po lewej. Ty, czy ja usiadłem na zdrapce?
I to nawet Tak.
To jest po niej, widzowie. Wyciągaj! Wyciągaj!
Jak ona jest zgnieciona!
No było nie kłaść na fotelu moim.
Dobra, proszę bardzo, kanapka kupiona.
Jest podpisane kanapka.
O, jest podpisane kanapka, więc Natalia, robimy zdjęcie i kolejne będzie zaliczone. Uwaga, cyk! Dobra, mamy to.
No powiem ci, że trochę mamy zrobione i tak biednie to wygląda.
Zobacz, ile jeszcze tego jest. Dobra, lecimy dalej. Kurde, szkoda tylko, że ten samochód ten... No dobra, nieważne. Dobra, uwaga, drapiemy i... Usta. Easy peasy. Dobra, Natalia, dawaj usta, robimy twoje. Uwaga. Są, dobra, <laughs> mamy to. W ogóle mamy jeszcze godzinę i 33 minuty, więc idzie nam chyba zarąbiście.
Ale tu leci ten czas.
Raczej szybko leci czas. Wszystkiego możemy nie zdążyć, ale wygrywa ta drużyna, która zrobi więcej, nie? Jeśli się nie uda wszystkiego.
Tutaj na witrynie są zdjęcia owoców i warzyw. Może akurat będzie.
Dobra, masz.
Jest kiwi! Jest kiwi!
Jest kiwi? Poszła Ola zrobić szybko fotę. Jest, ale ładne!
Jest kiwi!
Opierdzieliłbym takie.
Drzewo.
Drzewo?
Tam jest.
Kurde, tam są. No to rób stąd od razu.
Jest drzewo. Brzydkie, bo nie ma liści, ale jest.
Dobra, drapiemy, słuchajcie, kolejny i tym razem street Foto!
Co?
Dobra, wstawaj, ja ci robię foto, no.
Ty... Łatwo. Ale nie, ja nie muszę być, to musi być street photo, czyli jakieś budynki czy coś chyba. Dobra, wpisałem street photo i mamy fotografia uliczna, rodzaj fotografii, której tematem są przypadkowe, odpowiednio uchwycone ujęcia życia ulicznego. Ty, Natalia, to jak to moje, mamy to.
Perfekt.
No i pięknie, pierwsza dyszka za nami, Natalia, lecimy z 11 zadaniem.
Pół godziny.
10 pół godziny, no. Kurde, to przyspieszamy.
Przyspieszamy.
Kot! Ej, no ale już mamy zdjęcie kota!
No niestety trzeba nowego szukać. <laughs> Flying Tiger, to jest tygrys. No poczekaj, ja podbiegnę zobaczyć. Karol to super człowiek ogółem. Dzięki niemu cardio robię, widzowie. Spalę trochę kalorii. Możecie lajka zostawić. Tak o. Koale, kangury, psy. Nie ma.
Ja patrzyłam jeszcze na okna, bo koty lubią siedzieć w oknach, ale tutaj na tej ulicy nigdzie nie było.
Wbijamy się do żaby. Dobra, git, bierzemy karmę dla kociaka. Mam karmę dla kota? Pięknie.
Uwaga, drapiemy i co tym razem? Sport? Wiem co, Natalia!
Przysiady.
Nie, nie! Przycisk sport wleci. Jest taki przycisk, dawaj.
Dawaj.
Woda.
Woda.
Do żabki znowu.
Nie no, przecież masz wodę, kałużę masz.
Ej, bez kitu, serio!
No kałużę, zdjęcie, pa. Robimy zdjęcie. Mam.
Zielony!
Zielony.
Żabka!
Żabka, zielona. Proszę bardzo.
Jedenastka! Jajko! Dobra.
Żabka! <laughs> No głupio mi wchodzi tak drugi raz. To weź ty teraz idź, jajka. Pięknie. Misja wykonana. Piąteczka.
Dobra, wróciliśmy do samochodu, jak widzicie 1,4 bara. Ale wracając do zadania, jak widzicie, mamy tutaj napis sport. Dobra, uwaga, cyk, mamy zdjęcie sportu. Ale sportowej jazdy to my na pewno już dzisiaj mieć nie będziemy. My żadnej dzisiaj jazdy już nie będziemy mieli tym samochodem.
Co to jest portret BW? Tu mamy przykłady portretów BW, czyli po prostu czarno-białe zdjęcie.
Po drugiej stronie masz zdjęcia czarno-białe, fryzur u fryzjera.
No na przykład. Aha, no dobra, nie będziemy biec, ja ci zrobię szybko. Bo zrobię ci portret BW.
Mi zrobisz? Dobra, okej.
A moje auto jest ponure takie. Dawaj. Zrobione.
Dobra. Rower.
Rower.
Tu jest rowerowy.
Jest sklep rowerowy? Ja mam auto odpalone.
Dobra, to wyłącz.
Dobra, wyłączę, no. Co? A, stoi rower. Proszę bardzo. Dzień dobry, robimy zdjęcie czyjegoś randomowego roweru na ulicy.
Książka.
Książka. A księgarnia nie jest tam?
Jest.
A ja nie mam żadnej książki w aucie. Mam książkę serwisową. To czekaj, to ja zrobię taką ładną, masz. O, zdjęcie książki zrobione. Złość! <laughs> Gotowe.
Dobra, sport zaliczony, więc lecimy dalej, tym razem już bez naszego samochodu. Autoportret w nakryciu głowy. Autoportret, czyli co, selfie, tak? Ty w sumie kaptur, no właśnie, po co czapka? Kaptur to jest nakrycie głowy, zakładaj, Natalia. Uwaga, Natalia robi selfiaka i mamy to zaliczone.
Co tam jest?
Mebel.
Znaleźliśmy po drodze studio mebli kuchennych. Kakuj.
Wyskakuję, idę szybko zrobić fotę.
Idź zrobić zdjęcie.
Są, zaliczone. Zdrapka. Ja pokażę coś dla widza. Odjechaliśmy spod tej żabki, bo już tam było głupio i ta żabka jest dosłownie tam. Co jest kolejne? Światła.
Światło. Dawaj.
Proszę bardzo. No ale zdjęcie światła zrobionego. Portret dziecka.
O ja!
Gdzieś w witrynie musi być po prostu dziecko i zróbmy portret.
Znaleźliśmy dziecko na witrynie ubezpieczalni.
Tak, jest na witrynie banku. Nie, czy ubezpieczalni. Ubezpieczalnia PZU to jest.
Chyba to było dziecko. Tak, są dzieci.
Tak, jest tam w tle dziecko. Tylko to trzeba zrobić portret, dlatego ja podbiegnę, co? Żeby to było z bliska zrobione.
Tak, z bliska, no.
Taka jakaś skwaszona ta dziewczynka.
Dobra, lecimy kolejny numerek, tym razem 88 i mamy tutaj ciasteczko.
Dobra, Natalia, kupimy. Tylko gdzie? Orlen czy Żabka? Chyba Żabka.
Żabka, no.
Żabka, bo to na Orlenie to już za dużo. No dobra, ciasteczka na poprawę humoru chyba.
Musi być jedno ciasteczko.
Kupione tak, to wyjmij jedno, zrobimy zdjęcie jednego ciasteczka. Uwaga, cyk, mamy to elegancko.
Odbicie. Patrz tam, odbija się nasze auto. Jak nic.
Zobacz, nawet nie musimy wychodzić z auta.
S? Dobra, mamy odbicie auta.
Widok z okna.
Okna. Siadaj do auta.
Z auta, właśnie. Dobra, jestem w samochodzie i uwaga, mój widok z okna samochodu jest taki, elegancko.
Marchewka! Jedziemy w to samo miejsce, gdzie byliśmy? Na tą witrynę?
Chyba tak, no pojedziemy na tą witrynę, gdzie byliśmy. Nie no, musi być.
Nie ma marchewki! No nie ma! Jest tam, jest!
Tam są!
Na końcu!
Są tam! Proszę bardzo. Jest marcheweczka. Zdjęcie zrobione. Jedziemy dalej.
Dobra, kolejny numerek, uwaga, 86. Sałata? Jak sałata?
O nie!
Przypomniało nam się, że przecież mamy tą kanapkę, którą kupiliśmy i tam jest sałata, Natalia, w środku. Ja pierdzielę, ale fart. Uwaga, czekajcie, trzeba wyjąć ją, cyk. Proszę bardzo, idealnie.
Jest! Karol tutaj strzela fotkę.
Uwaga. Cyk, sałata zrobiona i mamy to. Let's go.
Kolejne zaliczone.
W ogóle została nam godzina i już niecałe 10 minut, więc no, Natalia czas goni, więc drap kolejną rzecz, którą będzie...
Żółty.
A zobacz, czy dalej nic nie ma. Żółty co? Po prostu żółty?
Żółty. Tam jest śmietnik.
Śmietnik żółty! No widzowie, jakby nie patrzeć, żółty jest, więc uwaga, cyk, mamy to. Zdjęcie zrobione i <laughs> kolejny punkt zaliczony. Najlepsze, słuchajcie, jest to, że my stoimy w tym miejscu już z pół godziny i jeszcze dajemy radę, wiecie, wszystko tutaj wokół nagrać, ale czuję, Natalia, zaraz będzie problem z czymś.
Mam nadzieję, że nie. I mamy klucze.
Uwaga. Jezus, pięknie.
Klucze do domu.
Dobra, Natalia trzyma już klucze i uwaga, cyk, mamy to.
Mamy.
21 już. Jesteśmy przy 21. Herbata. Dobra, jedziemy do Costa Coffee w takim razie.
Znaleźliśmy po drodze jakąś kawiarnię. Idę zobaczyć, czy jest tutaj na widoku herbata, bo kawa była na widoku. Nie ma nic na widoku. Kurczę. Trzeba iść gdzieś dalej.
Możemy nigdzie znaleźć herbaty, dlatego w sumie postanowiliśmy, że wykorzystujemy tutaj nasze jedno życie i herbatę pomijamy, lecimy z kolejnym po prostu, dlatego ja od razu drapię. Okej, numer 22 to jest liść. Nie ma tu liści gdzieś?
Są. Dawaj telefon.
Idziesz zrobić fotę?
Pewnie.
Co to jest?
Listek! No oczywiście, że listek.
Pokaż to! Dobra, liść, wyglądało tak dziwnie.
No!
Uwaga, kolejna zdrapeczka. O kurde. Farby.
Tutaj jest miejsce dla niepełnosprawnego i ono jest pomalowane farbami, ale nie wiem, czy to nie jest za bardzo naciągane.
Oj, kurde, nie wiem, czy to już nie jest za bardzo ciągane. Nie wiem, czy po prostu nie skipniemy tego i pójdziemy dalej, że stracimy, no, jedno serduszko.
Tak? Dobra, no to lecimy dalej.
No dobra, to skipujemy to i lecimy dalej.
Nie tracimy czasu, nie?
Dobra, uwaga, numer 82 to...
Gry.
Gry na telefonie, Natalia, dawaj, robimy zdjęcie gier na telefonie.
Ja ci dam swój telefon i ty zrobisz zdjęcie, nie?
Tak, no, no, no. Dobra, jak widzicie, mamy 4 gry na Natalii telefonie i wystarczy teraz cyk, zrobić tak i mamy to, Natalia.
Piłka. Yeah! Gdzie my znajdziemy piłkę? Flying Tiger?
Nie, nie, chociaż chyba były. No, jedziemy pod Flying Tigera. Właśnie wysiadałem, żeby biec do Flying Tigera.
Piłka!
Ola, no właśnie wiem! To samo spojrzałem.
Właśnie!
Na szczęście w aucie wożę piłkę dla naszych piesków. Także tak naprawdę nie musieliśmy się nigdzie ruszać. Robię szybko fotkę. Cyk.
Kontrast. A, dobra, kontrast. To tu zrób zdjęcie aut.
A nie, czarno-biały. Jest zdjęcie czarnego i białego.
Czerwony.
Czerwony?
O.
Ja mam paznokcie czerwone.
Dobra, dawaj paznokci.
Tylko jest odrost, nie patrzcie na to.
O nie, bo to brzydko wygląda z tym zoomem mocnym.
No.
Dobra, jest lampa. Jest czerwona, jest czerwona. 26 teraz drapiemy. Drzwi! Auta! Bez kitu! Dawaj, szybka akcja.
Ogólnie ludzie pewnie kupują to i robią takie profesjonalne zdjęcia, żeby tak, no.
Tak, żeby sobie wyzwanie jakieś zrobić, a tymczasem my.
A my tutaj drzwi w aucie.
Cyk i gotowe.
Dobra, numerek 81, ale nam dobrze idzie, uwaga, to... Pasy! Nie wierzę!
W samochodzie.
W samochodzie mamy pas, to jest w sumie jeden pas Natalia, to nie, to chyba nie przejdzie. No właśnie, zebra na ulicy. Kurde, najbliższe pasy mamy tam na światach, więc szybko biegnę, żeby nie tracić czasu. Dobra, jak widzicie, jestem przed pasami, uwaga, cyk. I mamy to zdjęcie pasów zrobione. Dobra, lecimy z kolejnym zadaniem, błagam, oby też coś łatwego.
Jabłko.
Warto jednak mieć iPhone'a, bo jak widzicie, mamy z tyłu nadgryzione jabłko, ale no co, jest jabłko, jest, tak?
To jest, to może mojego zrób, co?
No. Dobra, tutaj mamy telefon Natalii i powiem wam, że kozacko mi się nagrywa ten odcinek, bo trzeba fajnie kombinować, kreatywnie myśleć.
A, ja sobie trzeba myśleć.
No ale uwaga, cyk, mamy zdjęcie jabłka.
Bokeh.
Co to jest bokeh?
Nie mam pojęcia.
Dobra, to są zdjęcia takich lampek.
Pokaż. A, coś takiego.
Widzisz? Takie, że rozmyte jest. To musisz złapać fokus gdzieś indziej. Nie, to musi być bliżej i coś musi być dalej. To tak nie wyjdzie, Paweł.
Patrz, wyjdzie! Co ty gadasz, dziewczyno? O, mam, zobacz.
No chyba jest.
Jest git. Są rozmyte lampki?
Chyba jest dobrze.
Są rozmyte lampki.
No. Pieczywo.
Coś jest dookoła związanego z pieczywem? Lidl, ale na Lidlu, chyba że na witrynie Lidla, bo oni mają zawsze świeże bułeczki, nie ma. Chleb?
Tak.
A, jest chleb, proszę bardzo.
Ładny chlebek, abym sobie zjadła.
Ja też bym zjadł.
My jesteśmy bez śniadania.
Tak, my ogólnie na czczo nagrywamy ten film.
Tak, mieliśmy zjeść coś w międzyczasie, ale nie chcemy tracić czasu.
No jest pieczywko ewidentnie.
No to lecimy dalej, które to już numerek 79, lecimy od 100, przypominam, w dół. <laughs> Dłoń, Jezu, Natalia, to zdrapka nas kocha chyba. Dobra, uwaga, robimy zdjęcie Natalii dłoni.
Dobra, trochę zmarznięta, ale zaliczone.
Cyk, zmarznięta, ale nieważne, jest zaliczone. Lecimy dalej, numerek 78, nie ma co tracić czasu.
Miłość.
Dobra, słuchajcie, uwaga, robimy zdjęcie. Mamy to, let's go.
Mamy.
Dobra, kolejny numerek to będzie 77, uwaga.
Buty.
Buty, <laughs> Jezu, jakie łatwe. Słuchajcie, muszą być dwa buty, więc uwaga. Cyk, zdjęcie butów zrobione i kolejne zadanie w pół minuty zaliczone. Kurde, zostało 51 minut, więc Natalia musimy przyspieszyć.
Poduszka.
W Starbucksie nie ma poduszek?
Są.
Masz? Masz?
Mam.
Dobra, pokaż.
Jest, tutaj była kawiarnia, są poduszki.
No widać poduszeczkę.
Samochód. Dawaj, samochód.
Samochód? Passata, o, Passat, piękny samochód, auto dla ludu.
Ale ładny jest, ale weź tak trochę bliżej podjedź.
Bardzo ładne.
Nie ma nikogo w środku, na szczęście.
Ja, ale jakby ktoś był.
Tak.
Tak?
Tak, nie ma.
Jest!
Jest!
Latał! Latają skubane!
Leci, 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 mam! Ale widać bardziej krople deszczu.
Masz? To czekaj.
O.
Teraz.
Tam leci!
Nie ma! Mam! Mam!
Zrobiłaś?
Jest tu!
Jest!
Widać, widać!
Widać go.
Bardzo dobrze, zaraz będziemy mieć połowę. Droga.
No to wysiadaj.
Dobra, widzowie, szybkie foto drogi. Gotowe?
I uwaga, lecimy z...
Beza.
O, cholipka. No z tym będzie ciężko, jak nie wiem.
Dobra, idziemy na stację, zobaczymy, albo do Żabki, nie?
Dobra, Natalia wyszła z żabki, nie ma. Kurde.
Najgorsze, że dzisiaj wszystko jest zamknięte, tak to byśmy poszli na lody bezowe albo do piekarni, po takie...
No właśnie, wiesz, do cukierni byśmy pojechali, ale nawet jakbyśmy wzięli samochód, to nie mamy gdzie jechać po nią.
No tak, bo wszystko jest zamknięte.
Drugi skip, drugie życie Natalia to będzie już ostatnie, bo potem...
Ale oni może też już skipowali, nie wiadomo.
Dobra, chyba trzeba skipnąć i lecieć po prostu z kolejnymi.
Zrobić, a tracimy czas bez sensu.
Dobra, okej. Dobra, słuchajcie, w takim razie wykorzystaliśmy już ostatnie skipnięcie.
Perfekcyjnie.
Klamka, bo kolejna Natalia skipnięcie to już będzie przegrana. Jak nie damy rady zrobić, to już wtedy przegrywamy.
Tak, wiem. Myślisz nas stresować jeszcze dodatkowo?
No właśnie, kurde.
Klamka w aucie.
Klamka w aucie. Proszę bardzo, trochę zaśnieżona, ale cyk i mamy zdjęcie klameczki.
Kwadrat.
Kwadrat.
Masz! Czy to się zaliczy jako kwadrat?
No nie, no to nie jest kwadrat taki typowy.
To jest
To jest prostokąt. Bez kitu znak. Dwa na dole są prostokątne, ale ten u góry jest osobny i jest kwadratowy. Cały. Cały.
Jedziemy dalej, widzowie, od razu za ciosem, błagam, żeby coś, co da się zrobić.
Telefon.
<laughs> Telefon, nie mogę.
Dobra, to ja ci znowu daję mój.
Tak, uwaga, cyk, mamy zdjęcie telefonu, ale to idzie szybko. Dobra, kolejny numerek 73, autoportret, czyli selfie, tak?
Portret. Selfie, no.
No dobra, widzowie, w takim razie uwaga, ustawiłem tryb portretowy i mamy selfiaczek zrobiony, więc kolejny punkt zaliczony.
kredki. No nie! Tam jest sklep Wszystko dla ucznia. Może na witrynie będzie.
Tak? Dobra, chodźmy. Pędzle, farby, kredki!
No są, tu nie są kredki. A tu są kredki. Są.
Drugi raz!
Pęk, 100% pęk. Nie pęk?
Nie pękł.
Wow. Wygramy ten odcinek, to będzie stać za kolejny.
No właśnie, co jest wygraną w ogóle?
Nie mam pojęcia.
Karol nie powiedział.
Dobra, są kredki.
Czekaj, no jest zdjęcie kredek.
Lecimy dalej, numerek 72 to szczotka.
Czotka.
Ja mam w torebce, no.
Masz do włosów?
No.
Dawaj, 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 dawaj. Nie no, nie wierzę, widzowie, znowu się uda, dobra.
Ta mini szczotka.
Ta mini szczotka do włosów, tak?
Mini szczotka, którą zawsze biorę na nagrywki.
Uwaga, cyk, elegancko. Ale spoko, Natalia, w razie czego była jeszcze szczotka do kibla na stacji, ale to chyba jest, to będzie bardziej estetyczne. Więc uwaga, cyk, mamy to. Dobra, 41 minut do końca.
Lody.
Tam była witryna lodów.
Tak cały czas witryny robić? W sumie no dobra, chodź.
Ej, tu jest Justynka, lody są na Justynce.
Gdzie? W lewo jechać?
Na Justynce. Nie, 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 prosto, kochanie, tu jest Justynka, lody są.
A, są wielkie lody.
Tak. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale widać tutaj, widzowie, tu.
Dobra. Kurde, drzewo kolejne. Znak teraz! Zobaczcie te zdjęcia. Zobaczcie pierwsze zdjęcie.
Kontrolujemy zdjęcie. No nic nie widać. No, tu widać.
Okej, na drugim widać, no i na trzecim no drzewo.
Na trzecim drzewo.
Dobra, to zaliczamy.
<laughs> Jakie w ogóle przeszkody?
Tak, to była masakra.
A my drapiemy kolejny 71 numer. Pomidor, ty mówiłaś o tym pomidorze.
Pomidor, mam kanapkę?
Powiedz, że jest, błagam, powiedz, że jest.
Nie, z ogórkiem.
Nie ma pomidora, weź otwórz, może będzie.
Nie, nie no, przecież jest napisany ogórek.
Dobra, to idziemy po jakąś inną kanapkę z pomidorem.
Dobra, Karol, to może teraz ty idź do tej żabki, bo ja już tam byłam chyba z 5 razy.
Ale ja też mam ze dwa albo trzy, <laughs> Natalia.
Nie było więcej, to teraz.
Dobra, no niestety widzowie, nie mamy wyjścia, jesteśmy uziemieni, więc idę. Dobra, widzowie, Mamy to.
Piękny.
Piękny, co? Piękny tak samo jak, proszę bardzo, uwaga. O, piękne mamy jego zdjęcie.
Coś drugiego. Autoportret na wesoło.
<laughs> Co to było?
33 minuty 55 sekund.
Czyli nie ma szans, żeby zrobić całość.
No raczej ciężko.
Skarpetki!
Skarpetki?
Ja ściągam buty.
Ściągaj buta. Piękne masz skarpety, by the way, kochanie.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę.
Mamy zaliczone!
Ja już za każdym razem, jak to drapię, czuję taki stres.
No, bo już nie możemy skipnąć. Jak będzie coś, czego nie damy rady zrobić, to przegrywamy. Ale uwaga, balkon. Tam jest balkon, dobra, robię zdjęcie temu balkonowi. Uwaga, cyk, mamy to. Dobra, numer 69, zobaczymy, czy będzie szczęśliwy, czy nie. O, w mordę jeża.
Z mojej kurtki wychodzą pióra.
Natalia, weź, czekaj, czy jest <laughs> jakieś pióro? Czekaj, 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 spokojnie, może znajdziemy.
4 mini piórka udało mi się wyjąć.
Czekaj, to jest pióro na pewno, Natalia. Ty no widzowie, jakby nie patrzeć, <laughs> chyba to są piórka.
To jest piórko, no.
Czekaj, wezmę tryb makro w iPhone'ie. Dobra, teraz widzicie zdjęcia z bliska, no ewidentnie były to pióra, więc <laughs> mamy zaliczone, ale też fartem.
Flat lay.
Co to jest?
No znowu pewnie jakiś efekt.
No dobra.
Flat lay to jest kompozycja ułożona celowo z jakichś przedmiotów.
A tak jak instagramerki robią.
Takie instagramerki z góry, takie wiesz, że masz śniadanko ułożone i tak dalej. Tu są przykłady zdjęcia flat lay. Zaraz to ogarniemy, tylko stąd pojedziemy już. Zostało nam równo 30 minut. I w sumie zaryzykujemy i stracimy kolejne życie, bo teraz myślałem, żeby pójść do parku i pokładać patyczki czy coś takiego, ale nie widzę sensu.
Za dużo czasu nam to zajmie i stwierdziliśmy, że po prostu bez sensu.
Tak.
Dobra.
Zaryzykujemy, no zaraz może być coś kolejnego chorego, no ale trudno, drap.
No dobra. Chmury!
Dobra, ja robię fotę.
Robisz?
Cyk. Chmury gotowe, dawaj, ja drapię kolejne. 40, może nam się uda dojść do tej 50. Smutek. To ty teraz, no. Zobaczcie, jaka smutna dziewczynka. <laughs> Ja nie mogę, ale cringe'uwa.
No.
Dobra, mamy zdjęcie zrobione.
Dobra, lecimy dalej, numerek 68, błagam, oby coś damy radę.
Widelec.
Widelec. Idę na stację.
No.
Dobra, słuchajcie, byłem na stacji, okazało się, że na stacji pracuje Zuza, która oglądała naszą relację i wie już wszystko o samochodzie, o oponie, więc przypilnuje nam, też ogarnęła nam, żeby wiecie, żebyśmy nie dostali mandatu i tak dalej. I dała nam też widelec, więc warto mieć, widzowie, sporo widzów po prostu, bo nie wiadomo gdzie, wiecie, się spotkamy. Widelec wygląda tak i uwaga, Natalia, cyk, mamy.
Okulary! O nie, nie mam dzisiaj okularów! Optyk jakiś.
Znaleźliśmy optyka i jest pani w okularach. Także szybka fotka i lecimy dalej z tematem.
Dobra, słuchajcie, drapiemy kolejną zdrapeczkę. Biżuteria, Natalia, pierścionek albo bransoletka.
Pierścionek i bransoletkę.
Dobra, będzie bransoletka i pierścionek tajny w zdjęciu, cyk, mamy to.
Mąka. Żabka już jest otwarta tutaj.
To idź do żabki.
Dobra, idę do żabki zrobić zdjęcie.
To nie kupuj mąki.
Tylko zrobię zdjęcie.
Zrób zdjęcie mąki.
No i wyjdę, no.
No dobra. Jest mąka, pięknie. Różowy. Mam kopertę tutaj, proszę bardzo, różowiutką. Foto zrobione. Odkładaj. Cebula. Jedziemy do naszej witryny?
Tak!
<laughs> Jedziemy do naszej witryny. Przyjechaliśmy do naszej wspaniałej witryny, ale chyba nie ma, widzowie. Naprzeciwko naszej wspaniałej witryny jest następna witryna z jedzeniem. Idę zobaczyć, czy tam nie ma cebuli. Co? Jest?
Dobra, Ola do mnie krzyczy, że tam jest. Tu nie ma.
Jest!
A się schowała skubana. Dobra, cebula jest, dawaj zdrapkę.
Dobra, lecimy dalej. Numer 66 to Pepsi z lodem. O kuźwa.
Dobra, to teraz ja biegnę do Żabki po Pepsi i kubek z lodem.
A właśnie, ty kubek z lodem jest w żabce, dobra. Dawaj, Natalia. Dobra, Natalia wróciła z żabki. Mamy, jak widzicie, kubek z lodem i Pepsi. Puszcz, Natalia, wlewaj. Dobra, uwaga, lejemy Pepsi do kubeczka z lodem. No.
Chyba wystarczy, nie?
To teraz jeszcze tylko zrobię zdjęcie, uwaga, cyk. Mamy to, elegancko. Dobra, lecimy dalej, bo trochę czasu niestety na to straciliśmy. I 65 to...
Uśmiech.
Uśmiech.
Uśmiechaj się.
Ty się uśmiechaj, czekaj. Dobra, uwaga, cyk, mamy to.
Zostało nam 16 minut, także mamy krzesło.
Krzesło! Krzesło! Żeby jechać.
Trzeba gdzieś jechać, no nie ma wyjścia. Randomowa restauracja, Ola. I będzie krzesło.
Restauracja i są krzesła, nawet jak jest zamknięte, to są na stołach krzesła, myślałam.
W żabce były nawet, Ola, białe wystawały, ja pierdzielę! Zukoll, ty się nie nadajesz do robienia zdjęć!
To były hokery! To były hokery!
Hoker też jest krzesłem. Patrz, jest jedno przy choince.
Robię, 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 mam!
Pyknij. Masz?
Mam!
Dużo czasu na to straciliśmy, nie zdążymy dojść do 50.
Nie?
Nie.
Chyba że będzie coś mega łatwego.
Trójkąt. Znak tam w oddali jest. Pokaż zdjęcie.
Mam zdjęcie. Do 50 musimy. Łyżeczka, co? Masz łyżeczkę w aucie? Ja mam.
Ty masz, bo ty masz bałagan w samochodzie.
W torebce mam torebkę? Nie wzięłam torebki, w torebce mam.
Nie mamy żyć.
Nie mamy żyć.
Nie mamy żyć. Dobra, szukamy łyżeczki. Łyżek jako łyżek plastikowych nie było, ale był sos pieczeniowy ciemny, na którym była narysowana łyżka.
Ale. Z łyżeczką.
Drewniana.
Ale miała być łyżeczka. Czyli lipa.
Czyli lipa. No to idziemy dalej szukać.
Kurde, i mamy też 15 minut do końca. Dobra, lecimy dalej. Numerek 64 to banan.
Banan.
Kurde, to są wszystkie owoce, czy o co chodzi? Natalia, żabka, musisz, <laughs> Natalia, idź.
Idę. Nie, teraz ty.
Ale to pani już się, ale...
Ja też już nie wiem, czy mówicie dzień dobry, czy do zobaczenia zaraz, czy do widzenia, nie wiem.
Ty, to ciekawe, co ta pani sobie myśli w żabce, ale co, a był banan, czy nie widziałaś?
Patrzyłam w ogóle, ty kupowałeś pomidora.
No ale też nie patrzyłem, kurde, dobra, idę widzowie, jolo. Widzowie, dostaniemy bana zaraz na tą żabkę, <laughs> 100%, nie? A nawet już dostaliśmy, <laughs> zaraz wracam, pani już wiedziała, że idę. Ale dobra, tam słuchajcie, dalej mamy kolejną żabkę, nie jest daleko, więc pójdziemy do niej, bo tutaj nie wiadomo, wiecie, za ile pani wróci. Dobra, podchodzimy pod kolejną żabkę, oby były banany. Ja pierdzielę, zamknięte, 6 stycznia, czyli dzisiaj od 12. A jest 11:08, nie wierzę. Niestety na stacji nie ma bananów, więc idę jeszcze raz do tamtej żabki, ale... Super pogoda jest, wszystko dzisiaj pod górkę. Nie no, nie wierzę, dalej zawracam. Dobra, idziemy do samochodu. Natalia, pani nie ma, zaraz wracam, ma ciągle. Tak, ona już tam zamknęła. Druga żabka od 12 czynna, więc... No nie, na stacji bananów nie ma, przypał. Ale dobra, do końca zostały niecałe 3 minuty, nie możemy już nie skipnąć. Wykorzystaliśmy wszystkie szanse na ominięcie zadania.
Więc widzowie, więcej nie zrobimy i czekamy do końca czasu.
Zostało 5 sekund, krążymy w kółko, no ale niestety nie znaleźliśmy nigdzie łyżeczki. W tym momencie czas się kończy, także niestety do 50 nie doszliśmy.
Z naszych obliczeń wynika, że udało nam się zrobić 34 zdjęcia ze 100 z całej zdrapki i dzwonimy chyba po Jaworów, to, żeby po nas przyjechali i...
Wydaje mi się, że gdyby nie akcja z Becią, to byśmy zrobili więcej, ale jak Karol zobaczył Becię, to po prostu stał i o matko, i story nagrywał, słuchał, jak to powietrze ucieka po prostu.
No bo kurde, Natalia... No bo taka sytuacja, że kryzysowa się wydarzyła.
I myślę, że przez to przegraliśmy.
Myślisz? Ja myślę, że i tak wygraliśmy. Mam nadzieję.
Ja myślę, że nie.
O, cicho dzwonią. Dobra, słuchajcie, Jawor z Olą już jadą, zobaczymy, ile mają i chyba będziemy musieli z nimi jechać, nagrywać do nich kolejny film. A Becia zostaje. Okej, słuchajcie, jesteśmy już wszyscy razem, pada śnieg, więc musimy szybko.
O nie, Karol, oni mają więcej!
Ja... Ile?
Tego nie znaleźliśmy.
Tego nie zrobiliśmy.
Okej, czyli 46 zrobionych, tak?
Tego nie zrobiliśmy. I dwa życia.
A, czyli 44.
Tak, 44.
Okej, no to Natalia chyba przegraliśmy, bo my też straciliśmy dwa życia i mamy 34.
My mamy 34. No.
No ale wy nie mieliście auta, nie?
No dobra, ale...
No ale my wygraliśmy!
Wygraliście, no ja go nie patrzeć, wygraliście.
A co było wygrano? Bo my tak w sumie...
Co było wygraną?
Ciasteczka, ciasteczka.
Ciasteczka! O, mamy tu z tyłu kupione, tak, z zadania akurat. I czekolada.
Czekolada!
Zadania!
Nie, znaczy nie z zadania, otwarte.
Nie, to było...
A my, słuchajcie, zostawiamy tutaj samochód. Podwieziecie nas, co?
Nie!
Nie, dobra, to jedziemy autobusem w takim razie, bo ten Uber...
Droga sprawa!
O kurde, to kosztuje, to jest premium. Strzelajcie lajka, jeśli wam się podobało, jeśli chcecie więcej filmów. Przegraliśmy, ale następnym razem wygramy. Trzymajcie się, nara!
Pa!